Jak sobie radzić z przeziębieniem w ciąży?
Przeziębienia we wczesnej ciąży mogą być bardzo groźne dla rozwijającego się embriona. On jest w fazie budowy poszczególnych narządów. Większość infekcji jest pochodzenia wirusowego i te wirusy właśnie mogą spowodować katastrofalne zmiany w rozwijającym się embrionie. Żeby tego uniknąć, należy bardzo często myć dłonie, ponieważ zarazki, kropelki śliny mogą się znajdować na przedmiotach, do których dotykają inne osoby. Nie powinno się jeść rękoma, ponieważ dotykając właśnie do tych skażonych przedmiotów i potem do jabłka czy do tiktaka można już sobie wprowadzić do ust tę potencjalnie zakażoną ślinę. Powinno się bardzo ograniczyć albo w ogóle nie kontaktować się z rodzinami, które mają dzieci w wieku żłobkowym lub przedszkolnym. One mogą być zakaźne, zanim wystąpią u nich objawy. Wiadomo, że małe dzieci chorują bardzo często na bardzo różne, czasami groźne choroby, na przykład na cytomegalię. Jeżeli chodzi o, zakładając, że już doszło do przeziębienia, należy na początku radzić sobie domowymi sposobami, czyli wszystkie produkty, które zawierają duże ilości witaminy C, potrafią ograniczyć rozprzestrzenianie się infekcji. Cytryna, czosnek, owoc kiwi, soki z malin, mleko z miodem. Na pewno panie same znają wiele więcej różnych sposobów niż ja. Do tego potrzebna jest kontrola temperatury ciała. Temperatura w ciąży może być 37,5 i to jest zupełnie fizjologiczne. Natomiast jeżeli zbliża się do 38 i utrzymuje się ponad 2 dni, czyli można dać sobie szansę jednego dnia, żeby organizm sobie sam obniżył temperaturę i sam się uporał z infekcją. Natomiast jeżeli to nie następuje, należy się zgłosić do lekarza, który zapewne zaleci antybiotyk. Przestrzegam przed tak zwanym zbijaniem temperatury różnymi farmaceutykami, ponieważ podwyższenie temperatury jest reakcją obronną. Ona podgrzanie krwi człowieka do 40 stopni na przykład eliminuje prawie 90% wirusów znajdujących się w naszym ciele. Więc lepiej podać antybiotyk, jeżeli temperatura się przedłuża, niż osiągnąć jakiś, no w cudzysłowie, efekt korzystny w postaci obniżenia temperatury. To do niczego nie prowadzi.